Od kilku miesięcy trwa nasze dziękczynienie za sto lat istnienia naszej archidiecezji. Dzieje się to w kontekście roku jubileuszowego. Za nami liczne celebracje, konferencje, festiwale, pielgrzymki, a nawet zawody biegowe. Świętujemy to niezwykłe wydarzenie na różne sposoby oraz w różnych wspólnotach i środowiskach. Każda z tych propozycji pobudza naszą wiarę na swój sposób. Jednym z najważniejszych obchodów naszego świętowania będzie uroczysta celebracja z udziałem całej Konferencji Episkopatu Polski. O doniosłości tego wydarzenia niech świadczy fakt, że papież Leon czternasty wyznaczył swojego legata. W jego imieniu będzie przewodniczył uroczystej jubileuszowej mszy świętej. Reprezentantem Ojca Świętego będzie kardynał Dominik Duka, emerytowany biskup Pragi. Zapraszam wszystkich diecezjan, duszpasterzy, osoby konsekrowane i wiernych do Oliwskiej Katedry w dniu czternastego października na godzinę osiemnastą. Będziemy wspólnie dziękować Panu Bogu za naszą historię i wspólnotę, którą przecież budujemy tu od stu lat wspólnie, oraz prosić będziemy o łaski i dary dla naszej archidiecezji. Bądźmy razem w tym ważnym dla nas wszystkich dniu. Do zobaczenia.